Jedna idzie. Ja trzymam. Uwaga. To teraz pan trzyma czerwoną.
W gminie Dzierżoniów od 1 marca rozpoczął działalność Dzienny Dom Senior Plus. Obiekt mieści się przy ulicy Ząbkowickiej 70 w Dzierżoniowie w budynku byłego Gimnazjum Gminnego.
Środki pozyskaliśmy po pierwsze 300 tysięcy złotych od Ministerstwa Rodziny, który w ramach tworzenia Dziennego Domu Seniora takie środki mógł zadysponować. Pozostałe 340 tysięcy pochodziły pierwotnie z budżetu gminy Dzierżoniów, ale ponieważ jesienią roku ubiegłego samorządy dostały wsparcie z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych, dlatego te pieniądze postanowiliśmy jak najszybciej wykorzystać i przesunąć tutaj na tą inwestycję, a te, które zostały, znalazły inne miejsce i przeznaczenie, bo wiemy, że inwestycji dla gminy jest i potrzeb jest wiele. Powiem tak, to nie jest jedyne miejsce przeznaczone dla seniorów, ponieważ od wielu, wielu lat mamy mnóstwo przestrzeni na poszczególnych naszych miejscowościach, wokół których gromadzi się życie, szczególnie stowarzyszeń, mieszkańców, w oparciu również o bibliotekę, której główna siedziba w Mościsku i 6 filii w terenie, również bardzo często integruje naszych seniorów. Ale rzeczywiście takie profesjonalne podejście z rozszerzoną ofertą, której nie mieliśmy w tamtych miejscach, a polegającą między innymi na opiece psychologicznej, na opiece fizjoterapeutów, tak, psychologów, to naprawdę tutaj znajdzie swoje odzwierciedlenie i myślę, że już tutaj kierownik plus mieszkańcy domu pokoleń, bo tak nazwaliśmy cały obiekt, który powstał po gimnazjum, będą sobie wspólnie gospodarzyli i decydowali, jak najlepiej tą przestrzeń, tą fizyczną i tą psychiczną dla siebie zagospodarować.
Oferta Dziennego Domu skierowana jest do nieaktywnych zawodowo mieszkańców gminy Dzierżoniów w wieku 60+, którzy ze względu na wiek, samotność czy niepełnosprawność wymagają wsparcia w zaspokajaniu niezbędnych potrzeb życiowych. Od uczestników nie będą wymagane zaświadczenia dotyczące stanu zdrowia czy niepełnosprawności.
Oferta, która jest tutaj kierowana, ona ma na celu aktywizować ich zarówno intelektualnie, jak i fizycznie, jak i też podbudować emocjonalnie, psychicznie, czyli jakby gradując to, jest przygotowana oferta terapii zajęciowej, która ma w jakiś sposób usprawnić intelekt, usprawnić manualizm, tak, w taką formę skoordynować, powiedzmy, przez zajęcia gimnastyki mózgu, czy arteterapii, czy zajęć komputerowych, ale od strony fizycznej także przygotowane są zajęcia rehabilitacji z fizjoterapeutą, gimnastyka grupowa, indywidualna, zajęcia jogi, a Nordic walking, wycieczki oprócz tego, ale także jest tutaj przygotowany ciepły posiłek w ramach także programu rządowego Senior Plus oraz zajęcia z psychologiem, porady prawne, Rekreacja, no szereg działań.
Znajdujemy się na drugim piętrze, a na pierwszym już niebawem będzie funkcjonowało przedszkole.
Tak, od września roku ubiegłego funkcjonuje żłobek, natomiast mamy już również na papierze, czyli krótko mówiąc zalegalizowaną jednostkę, jaką jest Gminne Przedszkole Publiczne właśnie w tym obiekcie. Trwa, za kilka dni rusza nabór do tego obiektu, serdecznie zapraszamy, a od 1 września fizycznie te dzieci znajdą również swoje miejsce, dlatego mówimy o takim domu pokoleń i taką nazwę przyjęliśmy na kolejne lata.
Zachęcamy mieszkańców gminy Dzierżoniów do korzystania z tej oferty, do zapoznania się indywidualnie tutaj bezpośrednio na Ząbkowicką 70 w Dzierżoniowie, bądź za pośrednictwem Facebooka, gdzie można nas znaleźć pod nazwą Gminny Dzienny Dom, bądź telefonując do Ośrodka Pomocy Społecznej, szukając być może na stronie Telewizji Sudeckiej, mediów czy w radio. Zachęcamy do udziału.
Zachęcamy wszystkich seniorów z gminy Dzierżoniów do aktywnego udziału w zajęciach Dziennego Domu Senior Plus.